Witam serdecznie z Wrocławia, Adam Piątkowski, pastor wspólnoty Wrocław dla Jezusa. Moi drodzy, mamy dzisiaj nietypowe święta. To są takie święta, których chyba jeszcze nigdy nie przeżywaliśmy na pewno w tym stuleciu ze względu na pandemię, ale skoro są nietypowe święta, to może czas na nietypowe decyzje, dlatego że jest to święto Bożego Narodzenia i pozwolę sobie przeczytać wersety, dwa fragmenty z Biblii dotyczące Bożego Narodzenia, które są bardzo ważne w tym czasie. Pierwszy z nich jest z Ewangelii Łukasza, z rozdziału pierwszego, od wersetu 26. A w szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do panny poślubionej mężowi, któremu było na imię Józef z domu Dawidowego, a pannie było na imię Maria. I wszedłszy do niej, rzekł: bądź pozdrowiona, łaską obdarzona, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami. Ale ona zatrwożyła się tymi słowem i rozważała, co by mogło znaczyć to pozdrowienie. I rzekł jej anioł: nie bój się, Mario, znalazłaś bowiem łaskę u Boga i oto poczniesz w łonie i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego i da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. A Maria rzekła do anioła: jak się to stanie, skoro nie znam męża? I odpowiadając anioł rzekł jej: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię. Dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Najwyższego, Synem Bożym. Moi drodzy, i drugi fragment z Ewangelii Jana, który również mówi o narodzeniu, o Bożym Narodzeniu, troszkę inaczej niż do tej pory słyszeliśmy. Trzeci rozdział od wersetu pierwszego. A był człowiek z faryzeuszów imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg z nim nie był. Odpowiadając, Jezus rzekł mu: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Rzekł mu Nikodem: jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czyż może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Odpowiadając, Jezus rzekł: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić.
Dwa fragmenty, obydwa dotyczą Bożego Narodzenia. Jedno, pierwsze z nich to jest to, które my bardzo dobrze znamy, kiedy Maria w pewnym momencie spotyka anioła Gabriela, który przychodzi do niej z wieścią, przychodzi do niej z poselstwem, przychodzi do niej z wieścią, która miała właśnie zmienić za chwilę cały świat. Tą wieścią było to, że miał Jezus Chrystus przyjść na świat przez jej łono. To, co się narodzić miało z jej łona, narodziło się z Ducha Świętego. To było działanie Ducha Świętego. Po 9 miesiącach na świat przyszło dziecię, które zostało nazwane imieniem Jezus. I wszyscy wiemy i świętujemy w te święta te wszystkie wydarzenia związane z Jego przyjściem na świat. Ale druga historia, która również dotyczy Bożego Narodzenia, mówi już o innym narodzeniu. Okazuje się, że nie tylko Pan Jezus narodził się z ducha, ale my również możemy narodzić się z ducha. Biblia wręcz mówi, że kto się nie narodzi z Ducha Bożego, nie może wejść do Królestwa Bożego, nie może stać się Jego rodziną. Kiedyś to bardzo pięknie usłyszałem, że Jezus przyszedł na świat i narodził się dla nas, abyśmy my mogli teraz narodzić się dla Niego. I to jest ciekawe. Czasami to sam Nikodem, uczony w piśmie, miał wielkie zapytanie, znak zapytania, jak może się człowiek narodzić powtórnie? Jak może narodzić się z wody? Jak może się na nowo narodzić? Jako stary człowiek miałby wejść z powrotem do łona swojej matki, a Jezus mówi, musicie się na nowo narodzić. Jest coś takiego jak nowe narodzenie. I wiem, jestem tego przekonany, ponieważ sam doświadczyłem takiego nowego narodzenia, Bożego Narodzenia, gdzie ja sam rodziłem się dla mojego Boga. Oczywiście, tak jak każdy i wielu z nas tutaj, wychowałem się w tradycyjnej rodzinie, wychowałem się w rodzinie, w której powiedziano mi, że jestem chrześcijaninem. Kiedy zacząłem rozumieć cokolwiek, mama mi powiedziała, jesteś chrześcijaninem, jesteś wierzącym. Jako dziecko zostałeś ochrzczony i się zacząłem o tym wszystkim dowiadywać. Natomiast jakie było moje zdziwienie, gdzie po paru latach, kiedy już byłem młodzieńcem, dowiedziałem się, że jest jeszcze coś więcej, że nie mogę się narodzić po prostu przez to, że urodziłem się w danej rodzinie, przez to, że się urodziłem w danym kraju, w danym społeczeństwie, to oznacza, że narodziłem się dla Boga. Okazało się, że nie, że nowonarodzenie, narodzenie z Ducha Bożego może się dokonać tylko poprzez świadomą wiarę. I mając 16 lat, pamiętam, jak Duch Święty w sposób nadprzyrodzony przyszedł do mnie i ja mogłem podjąć decyzję, tą wyjątkową decyzję, aby przyjść do Boga.
W ten sposób, w duchowy sposób coś zrodziło się we mnie, coś zmieniło się we mnie. Nie umiem tego opisać dokładnie, nie umiem wyjaśnić tego dokładnie, ale mogę jedną rzecz powiedzieć, że moje życie się zmieniło. Zmieniło się radykalnie, zmieniło się o 180 stopni. Wszystko zaczęło nabierać innych barw. Już nie byłem po prostu chrześcijaninem, bo mi tak powiedziano, ale byłem chrześcijaninem, bo to doświadczałem wewnątrz, w środku. Odczuwałem obecność Ducha Świętego. I kochani, te święta właśnie to są taki moment, taka chwila, w którym każdy z nas może doświadczyć Bożego Narodzenia. Nie chodzi o to tylko, abyśmy świętowali to, że Jezus przyszedł na świat. Nie chodzi tylko o to, żebyśmy wspominali to, że On 2000 lat temu narodził się w stajence w Betlejem. Chodzi o to, żebyśmy dzisiaj, mając świadomość tego, że Bóg narodził się dla nas, zdecydowali się narodzić dla Niego. I dlatego Pan Jezus, wiecie, narodzenie Pana Jezusa nie jest tylko i wyłącznie sprawą Jego przyjścia w Betlejem, ale Jego narodzenie to jest sprawa, która zmieniła cały świat, ponieważ około 30 kilku lat później On oddaje swoje życie na krzyżu Golgoty, przelewa swoją krew za grzechy każdego człowieka. Jego krzyż zmazuje wszelki grzech i Jego krzyż powoduje, że my możemy wejść do Jego rodziny, stać się Jego rodziną. Jego śmierć, pogrzeb, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, również kiedy zasiadł na tronie, On ogłosił, że oto jest czas, w którym rozpoczyna się czas nowej rodziny. Do tej rodziny należą wszyscy, którzy zechcą się na nowo narodzić. W jaki sposób można się narodzić na nowo? W jaki sposób możemy przyjść do Chrystusa? Poprzez właśnie zaufanie Chrystusowi. Kochani, Biblia mówi w liście do Rzymian, powiada, że wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. I to oznacza, że Chrystus, że myśmy byli w pozycji upadku, byliśmy w pozycji brudu, byliśmy w pozycji nieczystości i grzechu i nie mogliśmy należeć do rodziny Bożej. Ale Chrystus, umierając na krzyżu, wcześniej przychodząc na świat, zmienił tą sytuację i obmył nas z wszelkiego grzechu. Objawił Ojca, objawił Boga jako Ojca, jako miłującego Ojca. Przypomina mi się historia, w której pamiętam, jak Duch Święty przemówił do mojego serca w sposób szczególny i pokazał mi, na czym polega miłość to Ojca, który jest w niebie. Miłość tatusia. Biblia mówi nawet, że możemy do Boga powiedzieć tatusiu, kiedy do Niego należymy. Otóż to była historia mojego syna najstarszego, który kiedy się urodził, miał 6 miesięcy i mając 6 miesięcy, to była, pamiętam, niedziela, Chcieliśmy troszkę wypocząć w naszym łóżku z żoną. Syn nasz się obudził z boku, mieliśmy małą kawalerkę, więc razem mieszkaliśmy w jednym pokoju i wzięliśmy go do łóżka między nas. I moja żona mówi: kochanie, weźmy go trochę, tak niech pooddycha, i ściągnęliśmy mu pieluszkę. I kiedy mu tą pieluszkę ściągnęliśmy, to jak to dziecko, jak to bywa, mój syn po prostu zrobił kupkę pomiędzy nas. No oczywiście, kiedy dziecko tak robi, bierze się to dziecko ze sobą. Wziąłem mojego syna Dawida do łazienki i go umyłem. Kiedy go umyłem, zawinąłem go w ręcznik, szedłem do pokoju i kiedy idąc do pokoju, on po prostu zrobił ponownie do ręcznika, ale ja nie wiedziałem o tym, więc położyłem go na tapczanie, zacząłem go wycierać i nagle zdałem sobie sprawę, że mój syn jest cały, cały w tej kupie. I tak popatrzyłem na niego, pomyślałem sobie, no co ja mam, chłopie, z tobą zrobić? Przecież ciebie na śmieci nie wyrzucę. I wziąłem go tak prawie za uszy, aby go do łazienki pójść i umyć. I wtedy Duch Święty przyszedł do mnie i mówi: widzisz, ty jesteś człowiekiem i nie byłbyś w stanie z powodu brudu, który widzisz na swoim synu, wyrzucić go do śmieci. O ileż bardziej ja kocham wszystkich tych, nawet którzy się tak zabrudzili, że są cali brudni, cali brudni z grzechem. Moją decyzją nie jest wyrzucić na śmieci, ale moją decyzją jest wziąć i umyć. To jest ten charakter Boży. On chce nas oczyścić i On zaprasza nas właśnie do tej rodziny, abyśmy się stali dziećmi Bożymi, abyśmy przyszli do Niego i do Niego należeli. Jak to się dzieje? Biblia mówi, że dzieje się to po prostu przez wiarę. Jeśli tylko uwierzymy, że Jezus Chrystus jest osobą, która zapłaciła za wszystkie nasze grzechy. Jeśli tylko uwierzymy, że On otworzył nam drogę do Bożej rodziny, możemy narodzić się na nowo. To jest coś, co nie ogarnia nasz umysł, ale coś, co doświadcza nasz duch. I dzisiaj każdy z nas może przyjść do Chrystusa i może powierzyć Mu swoje życie i zrodzić się na nowo. Jeżeli mamy dzisiaj świętować, to kochani, myślę, że Jezus najbardziej zadowolony jest i najbardziej uczczony jest w tym swoim święcie, jak dzisiaj Bożego Narodzenia, nie kiedy tylko świętujemy to, że On 2000 lat temu przyszedł na świat, ale też teraz, kiedy jesteśmy my tu, możemy najbardziej oddać Mu chwałę, najbardziej uczcić Go i najbardziej świętować Go przez to, że zdecydujemy się pójść za Nim. Zdecydujemy się uwierzyć Chrystusowi. Zdecydujemy się, Biblia mówi, że to nie dzieje się z uczynków, to nie dzieje się przez nasze starania, ale dzieje się przez nasze zaufanie, przez naszą wiarę w Jezusa Chrystusa. Dlatego, moi drodzy, chciałbym was zaprosić do tego. Chciałbym zaprosić was do spotkania się z Bogiem w tych święta. One są Wyjątkowe ze względu na wyjątkową sytuację, ale może właśnie jest czas na wyjątkowe decyzje. I dzisiaj zapraszam Ciebie do tego, abyś zrodził się dla Boga. Oczywiście przez ten moment, przez tą chwilę nie zmieni się wszystko, ale zmieni się coś najważniejszego. Staniesz się dzieckiem Bożym. To znaczy zaprosisz Boga do tego, żeby wziął odpowiedzialność jako twój tato. I możesz to zrobić w bardzo, bardzo prostym kroku. Po prostu w modlitwie, powierzając Mu i oddając swoje życie Jemu. Więc teraz w tej chwili właśnie zapraszam Ciebie do tego momentu. Zapraszam Ciebie właśnie do tej chwili, do tego, żebyś mógł swoje życie powierzyć Bogu. I jeżeli chcesz to dzisiaj zrobić i chcesz ze mną świętować te Boże Narodzenie w sposób wyjątkowy, to możesz po prostu pomodlić się razem ze mną. Ja poprowadzę taką modlitwę, powiem na głos takie słowa i będziesz po prostu mógł powtórzyć za mną. Jeżeli wierzysz w sercu, jeżeli czujesz, że chcesz to zrobić, to teraz to możesz zrobić. Powtarzaj po prostu za mną. Powiedz tak. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie w imieniu Jezusa i chcę Ci powiedzieć, że pragnę zrodzić się na nowo. Pragnę urodzić się w duchowy sposób. Dlatego otwieram dzisiaj drzwi mojego serca i zapraszam Jezusa Chrystusa, który umarł za wszystkie moje grzechy i oddaję Mu całe swoje życie. Wyrzekam się grzechu, wyrzekam się szatana, wszystkich jego dzieł i otwieram dzisiaj drzwi mojego serca i zapraszam Cię, Panie Jezu. Ty bądź moim Panem i bądź moim Zbawicielem. Przyjmuję dzisiaj nowe życie w Jezusie Chrystusie. Amen. Jeśli modliłeś się tą modlitwą i w sercu swoim uwierzyłeś w Pana Jezusa, to stało się coś nieprawdopodobnego. Kolejne Boże Narodzenie powstało, tym razem w Twoim życiu, w Twoim sercu. I kiedy rodzimy się na nowo, każde zrodzone dziecko potrzebuje nowej rodziny, nowej opieki. I chcę Ciebie zachęcić, abyś poszukał ludzi wokół siebie. Ludzi nie tylko, którzy się urodzili w wierzącym kraju i są chrześcijanami, ponieważ im tak powiedziano, że nimi są. Ale znajdź ludzi, którzy narodzili się na nowo, tak jak i Ty teraz, dzisiaj. I pójdź za tym. Spotkaj się z nimi. Módlcie się razem. Zachęcajcie się.
Połącz się z jakąś wspólnotą, z jakąś społecznością, która będzie ciebie wspierać. Zacznij czytać Biblię. Kup sobie Biblię, jeśli jej nie masz. Zacznij czytać Biblię, zacznij ją rozważać, zacznij spotykać się ze swoim Bogiem. A zobaczysz, że najlepsze rzeczy dopiero nadchodzą, że są przed tobą. Życzę wam na te święta właśnie takiego Bożego Narodzenia, abyście zrodzili się dla Niego i oddali Mu w ten sposób Bożą chwałę. Wszystkiego dobrego. Niech was Bóg błogosławi. Trzymajcie się, pozdrawiam z Wrocławia.